Witam serdecznie, szanowni państwo. Znajdujemy się na VIII Kongresie Przyszłości w Warmii i Mazur. Jest ze mną pan Marcin Paliński, starosta nidzicki.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Panie starosto, obok widzę dwie statuetki i przyznam szczerze, w ostatnich latach nie pamiętam kongresu, podczas którego nie byłby pan nagradzany. Czym dla pana są te nagrody?
Tak, to jest przede wszystkim ogromna radość dla mnie jako samorządowca, dlatego że te statuetki świadczą o tym, że społeczeństwo docenia naszą ciężką pracę i z tego jestem niezwykle dumny, dlatego że w pracy samorządowca mamy postawiony jeden cel: satysfakcja naszych mieszkańców i widzę, otrzymując te statuetki, że jednak ta satysfakcja jest, ale mamy też poczucie tego, ile jeszcze mamy do zrobienia. Ale cieszę się, że mieszkańcy dotychczas doceniają naszą pracę, widzą ją i nagradzają ją uśmiechem, zwykłym uśmiechem na ulicy.
Oprócz drugiego miejsca w plebiscycie na najpopularniejszego samorządowca Warmii i Mazur, powiat nidzicki otrzymał także markę Warmii i Mazur. I w uzasadnieniu czytamy, że powiat nidzicki zmienia rzeczywistość na lepsze. Na przestrzeni ostatnich 5 lat pozyskał 138 milionów dofinansowania na inwestycje. To rekordowa kwota, która znalazła odzwierciedlenie w ogólnopolskich prestiżowych rankingach. W rankingu wydatków inwestycyjnych powiat nidzicki awansował z 228 na 5. miejsce w Polsce, co świadczy o dynamicznym rozwoju i skuteczności w działaniu. Panie starosto, 138 milionów dofinansowania, aż boję się zapytać, na jaką kwotę realizowane były inwestycje.
To, co pani redaktor powiedziała, to oczywiście prawda, tego doświadczamy w ostatnim czasie, ale trzeba pamiętać, że jest to ogromna praca całego zespołu. Cieszę się bardzo, że tak ogromne dofinansowania spływają do powiatu nidzickiego. To warto zaznaczyć, że jest to tylko dofinansowanie. Inwestycji wykonaliśmy za prawie 200 milionów złotych, a są to inwestycje między innymi na modernizację dróg powiatowych, których zrobiliśmy czy zmodernizowaliśmy prawie 130 kilometrów w powiecie nidzickim. Są to inwestycje nakładane na oświatę, sport, ochronę zdrowia, bezpieczeństwo szeroko pojęte. Także tych inwestycji wykonaliśmy naprawdę bardzo dużo w ostatnich latach. Ja cieszę się, że mam tą przyjemność kierować powiatem, gdzie współpraca ze wszystkimi jest wzorowa. I tu po raz kolejny słowa wdzięczności kieruję przede wszystkim do swoich pracowników, bo gdyby nie oni, to takiej pracy byśmy nie wykonali. To oni są fundamentem rozwoju powiatu nidzickiego. To oni wkładają swoje serce w to, żeby nasz powiat tak pięknie i dynamicznie się rozwijał, bo oprócz inwestycji trzeba pamiętać, że to należy złożyć wniosek, to wniosek później trzeba rozliczyć, a nikt inny tego nie robi jak urzędnicy. Także ogromne słowa podziękowania do pracowników Starostwa Powiatowego, jednostek podległych powiatowi nidzickiemu, ale również nie może zabraknąć podziękować dla gospodarzy gmin, bo, szanowni państwo, wszystkie inwestycje drogowe, które wykonaliśmy w naszym powiecie, nie odbywały się bez wkładu własnego, do którego gmina dołożyła swoją cząstkę. Także też ogromne podziękowania dla Patryka Kozłowskiego, radnego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, który wspierał nasze działania. No i szanowni państwo, bardzo duże słowa uznania kieruję do zarządu i radnych Rady Powiatu, bo to oni byli tym inicjatorem, to oni byli też wykonawcą, ale to oni dawali wiatr w żagle, żebyśmy mogli tak pięknie się rozwijać. Mówię, tak jak wspominałem też na 25-leciu naszego powiatu, malutkiego powiatu nidzickiego, że fajnie się kieruje powiatem, kiedy prawie 100% rady popiera wszystkie inwestycje, ale co najważniejsze, nawet w przypadku tych mniej trafionych decyzji nie są wyciągane konsekwencje. I to właśnie można nazwać mianem wzorowej współpracy, mianem tego, że wszystkim nam zależy na tym, żeby mieszkańcy powiatu nidzickiego czuli się u nas komfortowo. I szanowni państwo, tak pozwolę sobie na chwilę prywatności, bo jedną z tych statuetek, czyli markę, jaką otrzymaliśmy, chciałbym właśnie dedykować swoim pracownikom, natomiast najpopularniejszego samorządowca chciałbym dedykować swojej rodzinie, bo to oni odczuwają brak mojej obecności w domu, to oni często mówią, że kiedy będę, kiedy będzie można ze mną porozmawiać i to oni odczuwają to, że brak tego czasu powoduje, że te dni uciekają, a zaangażowanie w rozwój powiatu jest niezwykle istotne, ale dbanie o rodzinę również.
To wspomniał Pan wcześniej o drogach. Można powiedzieć, że ostatnie 5 lat upłynęło pod znakiem wielu inwestycji drogowych. Wiele dzieje się na terenach wiejskich, ale wkrótce praktycznie wszystkie ulice powiatowe w mieście będą też wyremontowane. I do tych największych inwestycji oczywiście możemy zaliczyć modernizację ulicy Kościuszki i będącą na ukończeniu przebudowę ulicy Warszawskiej i Sienkiewicza.
Pięknie się składa, dlatego że dokładnie tak. Po przebudowie ulicy Warszawskiej Sienkiewicza już wszystkie ulice w mieście będą powiatowe oczywiście, wszystkie ulice powiatowe będą zmodernizowane. Przebudowa ulicy Kościuszki rozpoczynała moją kadencję, to było jedno z pierwszych bardzo dużych dofinansowań i z punktu widzenia powiatu nidzickiego była to ulica jedna z najbardziej strategicznych w mieście, dlatego że łączy ona Plac Wolności z dworcem kolejowym, ale była to też inwestycja bardzo długo wyczekiwana przez naszych mieszkańców. I cieszę się, że to oni właśnie po latach doczekali się, że ta inwestycja została wykonana. Ja tylko przypomnę, że wartość tego zadania to kwota niemalże 20 milionów złotych, a zdobyte wówczas dofinansowanie to kwota ponad 13 milionów złotych. Także taka to jest wartość i cieszymy się, że mieszkańcy dzisiaj cieszą się nową drogą, mogą się po niej poruszać i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Jesteśmy w trakcie przebudowy ulicy Warszawskiej Sienkiewicza i tu, szanowni państwo, wartość zadania to jest kwota prawie 13 milionów złotych, z czego 95% pozyskaliśmy dofinansowania. I tu chciałbym podkreślić, że i prosić mieszkańców jeszcze o chwilę cierpliwości, dlatego że zbliżamy się już ku końcowi tej inwestycji. Cieszę się, że prace postępują. Tak jak wspominałem już wcześniej, nie pozwolę na to, żeby inwestycja została wykonana bez usunięcia wszystkich kolizji pod drogą, dlatego że nie stać nas później jest na to, żebyśmy ponownie niszczyli drogę, ponownie ją naprawiali. Dlatego też potrzeba chwili czasu, żeby wszystkie kolizje zostały usunięte, a niebawem będzie wykonana piękna droga, piękne chodniki, ciąg rowerowy, nowe oświetlenie i mieszkańcy będą mogli cieszyć się tym wspólnym dobrem. Ale zanim to nastąpi, jeszcze prosiłbym o chwileczkę cierpliwości i wyrozumiałości. A chcę podkreślić, że bardzo często odwiedzam w ostatnim czasie tą przebudowę, rozmawiam z mieszkańcami i odbiór generalnie jest bardzo dobry. Mieszkańcy wiedzą, że żeby było lepiej, musi być chwilę gorzej. I z takimi opiniami się spotykam i za to wszystkim tym mieszkańcom bardzo dziękuję. Za to, że są wyrozumiali, za to, że podchodzą do tych kwestii z pełnym dystansem, bo oni doskonale wiedzą, że robimy to tylko i wyłącznie z myślą i dla nich.
Właśnie, ale powiat inwestycji nie tylko inwestuje w drogi, jest to także inwestycja w edukację, w zdrowie, w sport. Może przypomnijmy w kilku zdaniach o tak zwanej wizytówce regionu, czyli nowoczesnym kompleksie sportowym przy ulicy Wyborskiej w Nidzicy.
Od 2022 roku możemy cieszyć się pięknym kompleksem sportowym. Tak jak pani redaktor wspomniała, że jest to nasza swoistego rodzaju wizytówka. Cieszymy się, że ten kompleks został wybudowany, ale jeszcze większą radość sprawia to, że mieszkańcy z niego korzystają. Tak jak żeśmy zapowiadali, kompleks jest dostępny. Bardzo proszę z niego korzystać. Od dzieci, młodzież, po osoby starsze. Pamiętajmy, że tą pracę, którą wykonaliśmy, wykonaliśmy ją dla mieszkańców i im więcej mieszkańców korzysta z tego kompleksu, tym my czujemy większą satysfakcję. A tylko przypomnę dla mieszkańców, że jest tam boisko do gry w piłkę nożną, siatkówki, koszykówki, do streetballa, jest też kort tenisowy, ale mamy również skocznie do skoków w dal, jeżeli ktoś chciałby poskakać, jak również bieżnie. Wartość tego zadania to kwota ponad 8 milionów złotych, z czego pozyskane dofinansowanie to ponad 5 milionów z programu inwestycji strategicznych i 2,5 miliona z programu Sportowa Polska. I tu warto podkreślić, że to zadanie zamknęło się w takiej formule, że powiat nidzicki nie musiał dokładać nawet złotówki. Takie zadania wykonuje się najlepiej i z tego się bardzo cieszymy jako samorząd. Natomiast większą radość sprawia to, że nasi mieszkańcy mają miejsce i tylko muszą znaleźć czas na to, żeby aktywnie i fizycznie korzystać z tego kompleksu, bo do tego się zobowiązaliśmy i do tego zachęcamy wszystkich mieszkańców powiatu nidzickiego.
Właśnie, ja myślę, że warto też wspomnieć, że przy kompleksie sportowym znajduje się też wirtualna strzelnica.
Tak jest. I to pierwsza w powiecie wirtualna strzelnica, jaką wybudowaliśmy również w 2022 roku. I tu też wyrażam swoją ogromną radość, dlatego że korzysta z niej wiele osób. Oprócz naszych klas wojskowych, które ćwiczą tam, edukują się, to korzystają również dzieci ze szkół podstawowych, co jest dla nas też ogromną radością. Jest to swoistego rodzaju zabawa, ale przede wszystkim edukacja. Edukacja i kształcenie pod kątem różnych umiejętności. Także ja naprawdę bardzo się cieszę, że w powiecie nidzickim powstają różne obiekty, z których może korzystać społeczeństwo i z tego korzysta, bo tak jak już wielokrotnie wspominałem, jest to dla nas wartość najbardziej dodana.
Panie starosto, na przestrzeni ostatnich lat wiele zmieniło się też w nidzickim szpitalu. Jakby pan mógł tak w dwóch zdaniach przypomnieć, jakie inwestycje zostały tam zrealizowane.
W obecnej kadencji rozbudowaliśmy szpital o nowe skrzydło, w którym znajduje się nowoczesny oddział geriatryczny, zresztą pierwszy w województwie oddział geriatryczny. Powiat nidzicki również pozyskał ogromną ilość sprzętu.
dla naszych mieszkańców. Posiadamy dwa tomografy komputerowe, nowe RTG, rezonans magnetyczny, na który udało się pozyskać środki w kwocie ponad 3 milionów złotych. Także naprawdę czynimy starania, żeby nasi mieszkańcy mieli dostęp do nowoczesnej diagnostyki i nie poprzestajemy na tym, dlatego że wszystkie nasze działania będą zmierzały w kierunku rozwoju Nidzickiego Szpitala, ale przede wszystkim stworzenia nowoczesnego centrum diagnostyki, którego dzisiaj najbardziej brakuje, a on jest niezbędny do tego, żeby nasi mieszkańcy mogli czuć się zdrowo.
I kolejna rzecz to zabytki. Które obiekty w naszym powiecie zostaną wyremontowane i o jakiej kwocie mówimy?
Jeżeli chodzi o zabytki, to w tegorocznym budżecie mamy zabezpieczone kwotę około 3 milionów złotych i cieszymy się, że były takie programy służące temu, że nasze zabytki odzyskają swój dawny blask. A jest to Kościół Świętego Wojciecha i remont dachu, jak również w tym samym kościele izolacja fundamentów przykościelnych. Będą też prowadzone prace konserwatorskie w kościele Świętego Krzyża, będzie też odnowiony mur przykościelny przy kościele w Łynie, jak również będziemy remontować budynek baszty, tam gdzie znajduje się obecnie nadzór budowlany. Także mam nadzieję, że takie programy będą jeszcze miały miejsce i że będziemy mogli wyciągać i składać wnioski o środki, żeby zabytki w naszym powiecie miały swój piękny blask, żebyśmy mogli dbać o nie wszyscy razem wspólnie.
Na ukończeniu jest także rozbudowa budynku Starostwa Powiatowego w Nidzicy. Kiedy zakończenie tej inwestycji?
Już wielkimi krokami zbliżamy się do zakończenia tego zadania. Cieszę się, że przystąpiliśmy do niego, dlatego że, szanowni państwo, jest to również z myślą o naszych mieszkańcach, ponieważ wszystkie jednostki, które znajdują się na terenie miasta, zostaną sprowadzone do jednego miejsca. Co to oznacza? Oznacza to, że mieszkaniec przychodzący do budynku starostwa powiatowego wszystkie swoje sprawy załatwi w jednym miejscu. To jest po pierwsze. I po drugie, budynek zostanie w pełni dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. To też jest dla nas bardzo ważne zadanie, dlatego że pamiętamy, wiele osób z ograniczeniem ruchowym nie mogło dostać się do naszego budynku i ten problem całkowicie zniknie i z tego powodu też jesteśmy bardzo zadowoleni. Wartość tego zadania to kwota ponad 13 milionów złotych, a ściągnięte czy pozyskane dofinansowanie to kwota ponad 8 milionów złotych. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, że wszystkie jednostki będą znajdowały się w obiekcie należącym do powiatu nidzickiego.
Panie starosto, kandyduje pan do Rady Powiatu w nadchodzących wyborach samorządowych. Może przypomnijmy, że starosta nie jest wybierany w wyborach powszechnych. W jaki sposób odbywają się wybory starosty?
Tak, to prawda. Podjąłem decyzję o kandydowaniu do Rady Powiatu. Szanowni Państwo, Rada Powiatu liczy 15 radnych i później po wyborach tych 15 radnych zwykłą większością głosów wybiera starostę nidzickiego. Myślę, że w ostatnich latach pokazałem, jak bardzo ważna jest praca zespołowa, jak ważna jest praca wspólna, jak ważna jest współpraca.
A jakie ma pan plany, jeżeli ponownie zostanie pan wybrany na urząd starosty? Co jeszcze chciałby pan, jakie inwestycje zrealizować w powiecie nidzickim?
Szanowna Pani redaktor, ja nigdy nie dzielę skóry na niedźwiedziu. Najpierw musimy przetrwać wybory samorządowe, które wybiorą radnych do Rady Powiatu. Oczywiście znam wszystkie potrzeby, wiem, ile ich jest. Bardzo dużo wyczekiwanych jest inwestycji, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, ale moim takim marzeniem, a może nawet nie marzeniem, bo już w tej kadencji rozmawialiśmy o tym, jest budowa basenu przyszkolnego przy kompleksie sportowym, przy Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących przy ulicy Wyborskiej. I myślę, że są to realne plany, które można byłoby zrealizować, ale żeby je realizować, to musimy poczekać do 7 kwietnia. Zobaczymy, jak wszystko zostanie, jak mieszkańcy dokonają wyboru, bo to jest najistotniejsze. I po 7 kwietnia przystąpimy do rozmów i zobaczymy, jakie będą tego efekty. Natomiast planów jest naprawdę bardzo dużo.
Panie starosto, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.